Hello, hello. Dzisiaj mamy 7 styczeń 2026. Jest bardzo zimno, wiatr, ale jest przejrzyste powietrze, piękne widoki. Dzisiaj byliśmy w sklepie, który nazywa się Góði Hirðirinn, czyli Dobry Pasterz. To jest sklep, w którym są sprzedawane rzeczy, w większości używane, które ludzie oddają za darmo i są sprzedawane i później to idą na jakieś cele społeczne. My tam zawsze chodzimy, żeby kupić książki. Jest mnóstwo książek, czasami chyba nawet nieczytanych, które tutaj są bardzo drogie. Także dzisiaj kupiliśmy cztery książki za 1000 koron, to jest gdzieś tak 28 złotych, czyli 7 złotych książka. Ja sobie wzięłam taki album ze zdjęciami ptaków islandzkich. Piękne wydanie, piękne zdjęcia. Naprawdę. Ja to kupiłam, żeby po prostu malować, próbować namalować jakieś obrazy właśnie na podstawie tych zdjęć, ale zdjęcia są przepiękne. Naprawdę. Dużo tutaj jest zdjęć z centrum, z tego stawu, z tego zbiornika wodnego koło ratusza. Zwłaszcza w zimie, jak po prostu te ptaki, te ich cienie odbijają się na tym lodzie. Tutaj właśnie jest z widokiem na ratusz. Zawsze tam jest mnóstwo kaczek, mnóstwo łabędzi. Jest zabronione karmienie, bo już jest zanieczyszczone tam bardzo. Piękny album, jestem zachwycona. Także mam już co malować, że tak powiem.
Þetta var að lesa á svona kvöld.